Słuchajcie, właśnie dzisiaj chciałbym troszkę o słuchaniu powiedzieć. Słuchajcie, ostatnio byliśmy na takim wyjeździe, bardzo fajnym, ciekawym wyjeździe, czasy. To był taki wyjazd o tyle inny od tych poprzednich, że praktycznie e, przez większość dni głosiliśmy Ewangelię. Każdy jak potrafił. Ci, którzy mają umiejętność gry na instrumentach, grali na instrumentach, głosili Ewangelię, głosząc przez grę na instrumentach. Ci, którzy potrafią pięknie śpiewać, a może i mniej pięknie, ale chcą śpiewać, śpiewali na cześć Pana. Ci, którzy mają śmiałość i umiejętność głoszenia, głosili Boże Słowo, zachęcali ludzi do tego, aby pojedny, pojednywali się z Bogiem, aby dawali posłuch Ewangelii. I robiliśmy to w miejscu publicznym oczywiście, w miejscu, w którym było mnóstwo ludzi, w którym przychodziło mnóstwo ludzi. To było takie, wiecie, przejście na plażę. Byliśmy o tyle y, tacy przemyślni, że robiliśmy tę ewangelizację po zachodzie słońca. <laughs> Więc wtedy, kiedy jak najwięcej ludzi szło na plażę zobaczyć zachód słońca, to myśmy wtedy tam stali i żeśmy im przeszkadzali w tym zachodzie. Oni się delektowali widokiem, a myśmy się delektowali grą dla Pana Jezusa i, i mówieniem o Nim. Oczywiście przeszkadzali w cudzysłowie, żeby nikt nie miał wątpliwości, że robiliśmy to w jakiś sposób to złośliwie. Robiliśmy to dlatego, że taką mieliśmy potrzebę w sercu i taki jest nakaz Boży, nakaz Ducha Świętego, abyśmy głosili Ewangelię. I wiecie, moja taka refleksja z tego czasu była taka, że miałem takie wrażenie, mówię o moim osobistym wrażeniu, że większość ludzi nie chce słuchać. Że większość ludzi po prostu generalnie nie chce słuchać. Że większość ludzi jest przekonana o tym, że oni wiedzą, że oni rozumieją, że oni są na właściwej drodze i nawet nie mają ochoty, żeby to, co im się wydaje, że jest dobre, żeby to skonfrontować. Żeby posłuchać, co być może ktoś inny ma do powiedzenia. Ludzie generalnie nie chcą słuchać. Wiecie, myślę, że dzieje się to, co gdzieś tam przepowiedział i Pan Jezus, i pozostali później po nim prorocy i apostołowie, że ludzie nie będą skorzy do słuchania. Nie będą skorzy do tego, żeby słuchać nie tylko Ewangelii, ale w ogóle drugiego człowieka. Drugiego człowieka.
Ludzie nie chcą słuchać. Ludzie są głusi, ślepi, zatwardziali w swoich jakichś takich mniema, w swoim takim mniemaniu, które tak naprawdę do niczego dobrego ich nie prowadzi. Wiecie, ja, znowu moje domniemanie, ale graniczące z pewnością, ja nie sądzę, żeby ci wszyscy ludzie, którzy nie chcieli słuchać, byli szczęśliwi. Byli aż tak szczęśliwi, aż tak zadowoleni ze swojego życia, że po prostu nie chcą więcej słuchać o niczym innym, ponieważ ta koncepcja, ta filozofia, ten światopogląd, ten sposób bycia, ten styl jest na tyle wspaniały i cudowny, że oni nie potrzebują czego innego. Uważam, że było, że było wręcz przeciwnie. Wiecie, i myślę sobie tak, że ten, ten diabelski duch, który nazywa się głuchota i takie otępienie, że on się też zamierza i się chce przekraść również do Kościoła. Żeby ludzie wierzący w Chrystusa, żeby ludzie, którzy oddali Jezusowi swoje życie, żeby ci ludzie, którzy, których Bóg powołał do siebie, do relacji z sobą, do tej intymnej relacji z sobą, do tego sedna chrześcijaństwa, żeby oni również przestali słuchać, żeby oni również przestali brać pod uwagę to, co ktoś inny ma im do powiedzenia. I wiecie, już wspomniana księga e, Powtórzonego Prawa jest taki bardzo fajny fragment, który mnie też zastanowił, który pozwolę sobie tutaj przytoczyć. osiemnasty rozdział od szesnastego do dziewiętnastego. Posłuchajcie. Księga Powtórzonego Prawa, osiemnasty rozdział od szesnastego do dziewiętnastego. No to zaczynam. Sam przecież, przecież podczas pamiętnego zgromadzenia na Horebie o to właśnie prosiłeś Jahwe, twego Boga, mówiąc: niech już nigdy więcej nie usłyszę głosu mego Boga, Jahwe. Niech też oczy moje nie oglądają nigdy więcej tego strasznego ognia, abym nie musiał zginąć. Wtedy rzekł do mnie Jahwe, ich żądanie jest słuszne. Powołam im spośród ich braci proroka takiego jak ty. Włożę w jego usta moje słowa i powiem mu wszystko, co będę chciał nakazać. A jeśli ktoś nie posłucha moich słów, które on będzie wygłaszał w moim imieniu, odpowie za to przede mną. Króciutko, słuchajcie. W pewnym momencie dziejów Izraela Bóg zdecydował, że już nie będzie mówił do swojego ludu. Nie będzie mówił do swojego ludu w sposób tak spektakularny, potężny, niesamowity, majestatyczny, jak to robił wcześniej. Bóg po prostu postanowił w pewnym momencie, że nie będzie mówił do swojego ludu, ponieważ lud był przerażony tym, jak Bóg do niego mówił. Pamiętacie, kiedy, kiedy Bóg do nich mówił właśnie z góry?
Co się wtedy działo z nimi? Oni nie byli w stanie tego, tego przeżyć, tego wytrzymać. Bali się, że zginą. I Bóg w pewnym momencie postanowił, że On teraz już nie będzie do nich mówił, tylko, tylko powoła proroków. Powoła, to były słowa skierowane do Mojżesza, powoła proroków takich jak ty, mówi do Mojżesza. Czyli będzie powołał takich ludzi, przez których, z którymi będzie się kontaktował i będzie mówił do nich, do innych. Przez nich do innych. I Bóg tak, jak postanowił, tak zrobił. Bóg powołał proroków takich jak Mojżesz, powołał ludzi, z którymi, przez których później kontaktował się z Izraelem. Potem, kiedy czytamy dzieje Izraela, mamy do czynienia właśnie z tymi wszystkimi prorokami, tymi wszystkimi sędziami, tymi wszystkimi kapłanami, królami, przez których Bóg mówił do swojego ludu. A ostatecznie przemówił przez kogo do nas? Przez Jezusa Chrystusa. Bóg przemówił przez Syna, przez swojego Syna, który był człowiekiem, przez Jezusa Chrystusa do nas w sposób niesamowity, w sposób spektakularny. Wiecie, ale co ciekawe, to postanowienie Boga o tym, że Bóg nie będzie już do nas mówił w taki sposób bezpośredni, ono jest zaraz po tym, jak Bóg opisuje to, co robią ludy, które zamieszkały, zamieszkiwały ziemię Kanaan przed Izraelem. I Bóg mówi to do Izraela, do Mojżesza, do Izraela, opisując to, co działo się w tych ludach, które zamieszkiwały wcześniej Kanaan. Wiecie, i on, ja myślę sobie tak, że on, yy, zaraz wam to przytoczę, on to mówi w kontekście tego, czego te ludy słuchały. I Bóg mówi do Mojżesza, że wy tego nie będziecie robić. Wy nie tak będziecie słuchać. Wy nie tych będziecie słuchać. Wy będziecie słuchać mnie, mówi Bóg, i wy będziecie słuchać proroków, których ja powołam. I posłuchajcie, kiedy czytamy sobie parę wersetów wcześniej, ten, ten osiemnasty rozdział Powtórzonego Prawa, Księgi Powtórzonego Prawa, dochodzimy do takich wniosków, czego te ludy, które zamieszkiwały Izraela wcześniej, wcześniej zamieszkiwały Kanaan, wcześniej słuchały. Wiecie, sobie tak wypisałem. Wiecie, tam jest napisane, że te ludy słuchały bardzo wielu rzeczy, bardzo wielu osób. I Bóg mówi do Izraela, żeby się strzegli, żeby nie słuchali tego wszystkiego, czego tamte ludy słuchały. Ponieważ jest to, jak mówi Bóg, bezbożność. Jest to ohyda dla Niego. Jest to coś, coś ohydnego. Kiedy czytamy tą księgę, wcześniej, wiecie, napotykamy się na przykład na coś takiego, że te ludy przeprowadzały swoich synów i swoje córki przez ogień. Wiecie, zacząłem się zastanawiać. Co to znaczy, że te ludy przeprowadzały swoje, swoje dzieci przez ogień? No oczywiście pierwsza interpretacja, która mi się nasuwa, to była taka, że, że te ludy ofiarowywały swoje dzieci bogom. Molochowi przede wszystkim, to był taki kult Molocha, rzeczywiście, że, że te dzieci były składane w ofierze i były wrzucane do takiego wielkiego pieca, w którym ginęły. Ale w tym kontekście, wiecie, w tym kontekście też czytałem takie opracowanie, jest to tak rozumiane, że Przeprowadzanie, przeprowadzanie kogokolwiek przez ogień było taką pewną weryfikacją tej osoby. Że to było taka, to był taki test osoby. Że tamte ludy kananejskie przyprowadzały po prostu niektóre osoby przez ogień. Wiecie, najczęściej to było to tak, że, że te osoby stąpały po rozżarzonych węgłach, węglach. Boso. Jak przeszedł, to znaczy dobry, jak nie przeszedł, to znaczy zły. Nie wiem, nie, trudno powiedzieć, jaka była interpretacja później tego, ale to był jakiś taki test. To było testowanie ludzi. Przeprowadzanie przez ogień. I Bóg mówi, że tego nie będziemy robić. Bóg mówi, że nie można testować ludzi. Że nie można robić prób na ludziach, żeby, żeby stwierdzić, kto jest kto. Jest kto. Bóg mówi, że nie tego mamy słuchać. Że nie tak mamy mniemać o ludziach. Kiedy czytamy dalej, okazuje się, że te ludy kananejskie na przykład jeszcze uprawiały coś takiego jak wróżbiarstwo, zabobony, magię i czary. Nie będę się zagłębiał, ale wiecie, ja sobie pomyślałem dzisiaj, patrząc na współczesność, jak wielu ludzi dzisiaj właśnie coś takiego uprawia. Wróżbiarstwo, magię, czary, wierzy w zabobony, tego słucha, tego słucha, tym się karmi. To potem interpretuje, tym się później kieruje. Bóg mówi o tym, że to jest obrzydliwość, to jest ohyda przed Nim. Dalej czytamy, że te ludy praktykowały zaklęcia, czyli robiły rzeczy, które były obrzydliwe dla Boga, czy w jakiś sposób chciały wpływać poprzez jakieś tam ceremoniały, jakieś tam y, magiczne rzeczy na rzeczywistość i na innych ludzi. Te ludy słuchały i kierowały się tego typu rzeczami. Co jeszcze te ludy robiły? Wywo- wywoływały duchy. Duchy bogów, bożków, duchy zmarłych, po to, żeby się ich radzić. Dalej jest napisane, że pytały o radę zmarłych. Popatrzcie na dzisiejszy świat. Jak wiele jest tego typu praktyk, jak jest wiele, wiele tego typu kultów, do zmarłych się modli, zmarłych prosi się o pomoc, zmarłych się obawia, zmarłych, zmarłych się nieustannie wywołuje. To jest obrzydliwość i ohyda w oczach naszego Pana Jezusa Chrystusa, w oczach Jego Ojca, Boga Jahwe. I dalej mówi Bóg do Mojżesza, że te ludy słuchały, użyte paralelne słowo, ufały wróżbitom, czarownikom i różnym szarlatanom. Wiecie, współczesny człowiek czyni wiele tego typu obrzydliwości. Współczesny człowiek słucha tego typu rzeczy. Ja nie sądzę, żeby ktokolwiek był tutaj na sali, kto, kto dopuszcza się tego typu spraw i tego typu praktyk. Ale wiecie, zastanówmy się nad tym, czego tak naprawdę ja w swoim życiu słucham. Czy ja słucha, słucham kogokolwiek w swoim życiu? Czy ja słucham kogokolwiek w swoim życiu?
Czy ja słucham autorytetów? Czy ja słucham internetu? Czy ja słucham telewizji? Czy ja słucham przede wszystkim samego siebie i tylko siebie? I nikt poza mną nie ma na mnie wpływu. Brzmi to absurdalnie, ale wiecie, myślę, że w wielu, wielu sytuacjach, w wielu przypadkach z czymś takim mamy do czynienia. Wiecie, ja chciałbym was dzisiaj zachęcić do tego, abyśmy słuchali tylko i wyłącznie Boga. Boga i Jego Słowa. Boga i Jego proroków. Boga i Jego proroków. To jest bardzo ważne, to jest strategiczne, czego i kogo słuchasz. Słuchać to znaczy, słuchać kogoś to znaczy ufać mu. Słuchać kogoś to znaczy w pewnym sensie powierzyć mu swój los. Słuchać kogoś to znaczy brać pod uwagę i kierować się tym, co słyszę od tej osoby. Wiecie, to jest bardzo ważne, ponieważ to, czego, kogo i czego słucham, wpływa na moje życie, wpływa na moje postępowanie, wpływa na mój sposób myślenia. Słuchać kogoś to znaczy budować na jego słowach, budować na nim swoją pewność, swoją stabilizację, swój pokój. Tymczasem Bóg chce, abyśmy słuchali, ufali i budowali tylko na Jego słowie i na Nim. I na Jego prorokach. Wiecie, tam w tym fragmencie, w ostatnim wierszu tego osiemnastego rozdziału, mówię o dziewiętnastym wierszu, jest napisane: a jeśli ktoś nie będzie posłuszny moim słowom, które on, czyli ten prorok, mówić będzie w moim imieniu, zażądam od niego zdania sprawy. Wiecie, Bóg mówi nam o tym dzisiaj, że to nie jest bez znaczenia, kogo ty słuchasz, że On ciebie kiedyś z tego rozliczy. Że On od ciebie kiedyś zażąda, abyś zdał sprawę z tego, kogo słuchałeś. Że On kiedyś cię zapyta o to, czy słuchałeś mnie, Boga i mojego słowa, czy słuchałeś ludzi, których ja powołałem do tego, aby do ciebie mówili. To jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne, abyśmy sobie zdali z tego sprawę. Jest jednym z przekładów jest napisane, że, że Bóg będzie, jest napisane, że zażądam od niego, od tej osoby zdania sprawy, a jeden przykład mówi, że zażądam, przepraszam, ja tego będę szukał na nim. Czyli Bóg mówi o tym, że jeśli ktoś nie będzie posłuszny Jego słowom, które On będzie mówił przez proroka, On będzie szukał tych słów na nim. Bóg będzie szukał, czy te słowa, które ktoś usłyszał, miały w jego życiu jakikolwiek znak, jakiekolwiek odbicie. Bóg będzie szukał wpływu swojego słowa na tobie. Czy tak mówiąc najbardziej y, obrazowo. Bóg będzie szukał wpływu swojego słowa i tego, czy słuchałeś go na twoim życiu, na twoim postępowaniu, na twoim sposobie myślenia, na twoim sposobie mówienia, postrzegania rzeczy, na twoim wartościowaniu, na twojej hierarchii wartości i tak dalej, i tak dalej. Bóg będzie szukał tego na tobie. Na tobie. Czy był jakiś znak, czy była jakaś odpowiedź na to, co usłyszałeś? Wiecie, to, to nas prowokuje do tego, abyśmy zdali sobie sprawę, że słuchanie nie jest biernością. Słuchanie nie polega na tym, że ja biernie słucham i to nie ma na mnie żadnego wpływu, że to nie wywiera na mnie żadnego, żadnej zmiany, że to nie zostawia na mnie żadnego znaku. Słuchanie jest czymś bardzo czynnym. Słuchanie jest pójściem za tym, co się słyszy. To jest kluczowe, abyśmy zdali sobie z tego sprawę, że Bóg będzie nas kiedyś rozliczał z tego, czy byliśmy posłuszni Jego słowom. Czy słowa, które usłyszeliśmy, zostawiły na nas jakikolwiek znak. Czy słowa, które usłyszeliśmy, wywarły w naszym życiu jakiekolwiek konsekwencje. Gdzie szukać słów od Boga? Gdzie masz szukać słów od Boga chrześcijanin dwudziestego pierwszego wieku? Przede wszystkim w Biblii, w Bożym Słowie i w Kościele. W Kościele. Zobaczcie, Biblia, Ewangelia jest głosem Boga. Biblia dzisiaj jest głosem Boga. Dzisiaj Bóg nie musi do ciebie mówić wśród grzmotów, wśród znaków, wśród trąb, wśród dźwięków przeraźliwych. Bóg dzisiaj mówi do ciebie przez Ewangelię. Bóg dzisiaj mówi do ciebie prze, przez Boże Słowo. To jest głos Boga w współczesnym świecie. Głosu Bożego, Bożego Słowa musimy również szukać w Kościele. Ponieważ Kościół jest, ma namaszczenie prorockie. Ponieważ Kościół jest pełen proroków. Ponieważ w Kościele są ludzie, których Bóg stawia, aby mówili do, do twojego życia. Słuchajcie, prorok to nie tylko ten, który w jakichś szczególnych momentach i chwilach wypowiada słowa, które daje mu Bóg, ale prorok to każdy, kto staje na twojej drodze, kto ma Ducha Świętego i który mówi do twojego życia. Prorokiem może być twoja żona, prorokiem może być twój współmałżonek, twój mąż, twoje dziecko, prorokiem może być twój brat, twoja siostra w kościele, prorokiem może być każdy, kto staje w tym miejscu, aby mówić Boże Słowo. To jest bardzo ważne, abyśmy też również szukali Bożego Słowa w Kościele. W Kościele, które ma namaszczenie prorockie, które ma namaszczenie do tego, aby mówić w imieniu Boga.
W liście do Rzymian w szesnastym rozdziale dwadzieścia pięć dwadzieścia siedem jest napisane, że Bóg przez to, co będzie do nas mówił, będzie nas utwierdzał w wierze. Że Bóg przez Ewangelię będzie nas utwierdzał w wierze. Jeszcze raz podam namiar szesnasty rozdział listu do Rzymian dwadzieścia pięć dwadzieścia siedem. Ponieważ Ewangelia nie jest zakryta. Ponieważ to, co mówi Bóg, nie jest zakryte. Ponieważ to, co mówi Bóg dzisiaj współcześnie do człowieka, nie jest tajemnicą, nie jest zagadką, nie jest łamigłówką. Bóg nie daje ci, nie daje ci tajemnych rzeczy, żebyś ty je rozwiązywał, żebyś się na nie, nad nimi logicznie głowił. Bóg daje ci, mówi ci wprost, Bóg objawia ci swoją prawdę, Bóg objawia ci swoją wolę po to, abyś za nią szedł. Abyś za nią szedł. Ewangelia dzisiaj jest objawiona. Ewangelia dzisiaj nie jest zakryta. Ona się objawiła w Chrystusie po to, aby Ewangelia i to, co Bóg do nas mówi, aby ten Boży głos, który słyszymy, aby to Boże Słowo, którym, które słyszymy, utwierdzało nas w wierze. Utwierdzało nas w przekonaniu, że jesteśmy na dobrej drodze, wierząc w Jezusa i Jemu powierzając swoje życie. Ewangelia została objawiona, odkryta, obwieszczona wszystkim narodom, po to, aby ludzie dawali jej posłuch, aby ludzie byli skłonni poprzez Ewangelię, aby ludzie byli skłonni poprzez to, co słyszą, do uległości Bogu. Bo to jest jeszcze kolejny aspekt słuchania. Słuchanie, kiedy słuchamy Bożego Słowa, kiedy słuchamy ludzi, których Bóg stawia w twoim życiu, aby mówili do ciebie, to zmusza cię do tego, to cię skłania do tego, to cię zachęca do tego, abyś był uległy Bogu. To jest bardzo ważne, abyśmy to też pojmowali. Jeżeli nie jesteś uległy Bogu, jeżeli nie masz w sobie ducha uległości, ale wręcz przeciwnie, jesteś pełen buntu, pełen nieposłuszeństwa, pełen zagniewania, pełen zakwestionowania, pełen sprzeciwu, nie słuchasz Bożego Słowa. Ponieważ słuch, kiedy słuchasz Bożego Słowa, pojawia się w twoim sercu duch uległości. Duch uległości Bogu. Bo Ewangelia została odkryta po to, abyśmy ulegli Bogu. Abyśmy weszli w uległość Bożą. Musimy słuchać Ewangelii, kochani. Musimy słuchać tego, co mówi do nas Pismo Święte. Musimy słuchać również tego, co, mówi, co mówią do nas ludzie powołani przez Boga w Kościele. Musimy być temu posłuszni i to musi nas do uległości Bożej zachęcać. Cały Nowy Testament pełen jest miejsc, w którym spotykamy przestrogi przed nowinkarzami, błędnowiercami, ludźmi, którzy głosili różnego rodzaju herezje, hosztaplerami, szarlatanami, jak ich tak zwał. Kiedy czytamy listy, kiedy czytamy y, listy Pawła czy listy Piotra, pełno tam jest przestróg, abyśmy zważali na, tych, na tego, kogo słuchamy. Abyśmy nie byli nonszalanccy, jeśli chodzi o słuchanie. Abyśmy byli bardzo, bardzo pod tym względem uważni.
Każdy z nas, kochani, zda sprawę Bogu z tego, co słyszy. Ty nie będziesz zdawał Bogu sprawy z tego, co słyszał twój brat, twoja siostra, twoje dziecko, twoja żona, twój mąż. Ale zdasz sprawę z tego, co słuchałeś, czego, co usłyszałeś i co z tym zrobiłeś. To jest bardzo ważne. To jest nasza odpowiedzialność, którą mamy przed Bogiem. Słuchanie podoba się Bogu. W Dziejach Apostolskich w czternastym, w dziesiątym rozdziale, czterdziestym czwartym wierszu mamy taki piękny fragment, w którym jest napisane, że kiedy Piotr jeszcze mówił, jest to, jest to fragment z, z tego wydarzenia, które miało miejsce w domu Korneliusza, kiedy Piotr jeszcze mówił, kiedy Piotr jeszcze nauczał ich o Jezusie, kiedy Piotr ich nauczał jeszcze o Duchu Świętym, a oni go uważnie słuchali, a oni go uważnie słuchali, mieszkańcy domu Korneliusza, wiecie, co się stało? Zstąpił na nich Duch Święty. Zstąpił na nich Duch Święty. Wiecie, słuchanie podoba się Duchowi Świętemu. Kiedy człowiek uważnie słucha Ewangelii, przychodzi Duch Święty i zstępuje na ciebie. Jak automatycznie. Po prostu przychodzi i zstępuje na twoje serce, na twojego ducha i zaczyna po prostu tobą rządzić, zaczyna tobą owładać, zaczyna tobą kierować, ponieważ słuchanie podoba się Bogu. Bóg daje Ducha Świętego tym, którzy słuchają Ewangelii. Oni jeszcze może nie, nie wypowiedzieli słowa, oni jeszcze może nie, nie, nie zdążyli poprosić, oni może jeszcze nie zdążyli zdać sobie sprawy z tego, co tak naprawdę się dzieje, ale uważnie słuchali tego, co Piotr do nich mówi i przez Duch Święty zstąpił na nich. Po prostu Duch Święty kocha ludzi, którzy słuchają, którzy dają sobie powiedzieć, którzy dają posłuch Ewangelii. Ludzie nie chcą słuchać. Ludzie nie chcą słuchać. W drugim liście Tymoteusza cztery, od dwa do cztery, czwarty rozdział, od dwa do cztery jest napisane o tym, że w czasach ostatnich ludzie nie będą, nie będą skłonni do tego, żeby słuchać zdrowej nauki, nie będą wręcz mogli jej zdzierżyć, jest tam, tam napisane. Nie mogli, będą mogli jej znieść. Kochani, to jest bardzo ważne, abyśmy byli uważni, abyśmy byli czuwający, abyśmy byli świadomi tego, co słuchamy w swoim życiu, czego słuchamy w swoim życiu, kogo słuchamy w swoim życiu. To jest bardzo istotne. Abyśmy nie byli nonszalanccy, żebyśmy nie byli tacy, wiecie, potem w takim szumie informacyjnym. Przychodzisz, idziesz na spotkanie po wielu godzinach czy wielu chwilach słuchania różnego rodzaju bzdur, różnego rodzaju, wiecie, bajek, zmyślonych baśni i mitów i różnego rodzaju dziwacznych faktów, których jest mnóstwo. Takie bajki głoszą w różnego rodzaju kościołach, takie bajki głosi się w mediach. Człowiek wierzący musi być bardzo selektywny. Musisz być pod tym względem bardzo wybredny.
Słuchaj tylko tego, co jest budujące. Słuchaj tego, co Bóg do ciebie mówi w Bożym Słowie i idź za tym. Niech to zostawia piętno na twoim życiu. Słuchaj tego, co mówią ci ludzie kochający cię, ludzie życzliwi tobie w Kościele. W liście do Hebrajczyków pięć dziewięć jest napisane o tym, że kiedy Jezus dokonał całego dzieła, stał się sprawcą wiecznego zbawienia. Uwaga, dla tych, którzy Go słuchają. Jezus dokonał całego dzieła. Jezus wypełnił wolę Ojca. Jezus uczynił wszystko, co było do uczynienia, abyś ty nie miał przeszkód w słuchaniu. Abyś ty nie miał przeszkód w słuchaniu. Abyś ty mógł przyjmować wszystko to, co Bóg do ciebie mówi. Całą Ewangelię. Po to, abyś miał udział w tym, co zapewnił ci Jezus, w zbawieniu. W wiecznym zbawieniu. Błogosławieni słuchający Bożego Słowa. Błogosławieni, którzy są ulegli Bożemu Słowu. Błogosławieni ci, którzy poddają się Bożemu Słowu. Błogosławieni ci, na których Boże Słowo odciska piętno. Błogosławieni ci, na których Boże Słowo wpływa na ich myślenie, na ich decydowanie, na to, co mówią, co czują. Bo ci właśnie dostąpią zbawienia, wiecznego zbawienia, które jest w Chrystusie. Tego sobie i wam z całego serca życzę, byśmy byli ludźmi, którzy są uważni w słuchaniu, w słuchaniu Ewangelii, a którzy są głusi na to, co trąbi, to wrzeszczy do twojego ucha i do twojego serca ten świat. Amen? Amen.